Ghost biega. Ghost się nie męczy. Ghost jest niezmęczalny. Tak. I BUM! Wysoki kopniaczek. Mm, I ciach kolejny. To nie są trudni przeciwnicy, na serio. Blu, blu. Dobrze. Zapiszemy po raz kolejny postępy. Lecimy dalej. Mm, jesteśmy w Secret Passage. Ojeju, spadliśmy na dodatek. Ale Kruczek się tak łatwo nie podda. Ghost też, bo by gry nie było. I wyjdziemy sobie po takich, o, belkach. Poczuj mi się jak Tomb Raider. Kojarzy mi się to z Tomb Raider Legend poziom Anglia. Nie wiem czemu. Podobna chyba była sceneria. Wow, jaka siła! Ghost tak nie potrafi rozwalić ścian, ale i tak się pokona. Yy, mieć shotgun. Być niebezpieczna. A. Zepchniemy go na dół. I bum, i bum. I bum, i bum, i bum, i bum, i bum, i bum, i bum. I wspinamy się dalej. Hmm, hmm. Wspinamy się dalej. Wspinamy się dalej. Wspinamy się dalej. I gdzie dojdziemy? Dojdziemy na... Hmm, strych?
Nowhere to go this time.
O nie, o nie, tu się zaczyna wszystko jarać. Nie. Ja się boję, jak się jara. A, jara się, jara się. Ja się panicznie, Kruczek się panicznie boi ognia. Mm. A jaraj się. A chyba jak oni się jarają, to nam zadają większe obrażenia. A nie wiem nawet. W razie jak my się jaramy, to jest przesrane trochę. Nie jaraj mi się! Ła! Skacz, Ghost! Skacz! Jumpowanie jest zdrowe. Jest, zgasiło nas. Mhm. Ciach! Kop! Aj, nie zrobiłem kopniaka. I wiejemy stąd. Walić. Wiejemy. Uff. I kolejny zapis. Uff. Boję się ognia. A, jaram się! Dobra, już się nie jaram.
Ghost, I'm getting really bad reception. Need to get to the office. You hear me? The office.
Ojeju, jeju, jeju. Opa. Opa mi tu. Oj, coś nam zlagowało, ale już widzę, co się działo. Czego się tak bardzo Kruczek przestraszył i co mu tak bardzo robiło. Wow, no. Du, du, du. Bi, pciu, tu, piu. A nie było kopniaszka szczęśliwego, no. To do dupy.
Eee, don't speak Mongolia very... Y, I... You speak Polish? O, lepsze pytanie. No, spadł sobie, tam trudno. Będę go strasznie żałował. O, można rozbijać szyby, spoko. Wow. Kolejny. Wow, on ma maszynówę. Eh. Ja ci dam tu, chłopie, maszynowy używać. O, cwany jest. A muszę na nim ten kontratak zastosować chyba. O. Było się stawiać. No i jedziemy dalej. Życie nam się leczy. Nie wiem, jak się może życie leczyć, no nieważne. Grunt, że się leczy. Fajnie, naprawdę fajnie jest zrobiona walka w tej grze. Podoba mi się. Mogła być jednak ta gra. I właśnie bardzo szkoda, że ta gra nie jest trochę dłuższa. Jest naprawdę świetnie zrobiona. Wiecie, klimat Abiatyk, nie, Matrixa i w ogóle jest genialny. Patrz, w nią mi się mniej podobał. O, kopniaczek na szczęście. Będzie miał szczęście. Ta. Dużo szczęścia. Ghost daje szczęście. Nie śmiej się. Ten się śmieje najlepiej, kto się śmieje przedostatni albo ostatni, bez różnicy. Ech. Haha. Ale ci przycymboliłem. I teraz drugi, tak. No. Ghost, nie frajeruj. Dobrze, dobrze i... Zrób mu, nie wiem, jakiś mega combo, nie? Patrz. Watch of Neo dało się robić mega kombole. Kombole, karambole. Gdzie teraz tu? No tu. Wiejemy stąd. Zobaczymy, co się stanie, jak zwiejemy. Hmm. To jest, czyżbyśmy nie mieli znowu dźwięków w filmikach? No nie, nie, nie! Ja chcę mieć dźwięk w filmikach, to jest do dupy. To mnie wkurza. Ghost, nie wydurniej się. I tak byś dał radę. Explosive. Buuu. Ta. A ja uwierzę, że to jest taka demolka fajna, oskryptowana, nie? Ta, bum, bum. Pyta, bum. I oczywiście wiadomo, kto przeżyje Ghost, nie? Kruczek zawsze najlepszy.
Okej, przeżyliśmy. I się mam nieźle. I z tego względu Kruczek kończy nagrywanie na dzisiaj. Żegnam się z wami, narazka.